Sposobność.
Just like a man in business, he may go so many years and then he sees this is one opportunity. If he takes advantage of it, he can make a lot of money.
Tak jak ktoś może prowadzić biznes przez wiele lat, ale nadarzy mu się taka jedna sposobność, że teraz może zarobić mnóstwo pieniędzy.
So now we have everything favorable. Human form of life.
Więc teraz mamy wszystko korzystne, mamy ludzką formę życia.
We have a uh, bona fide acharya or leader.
Mamy autoryzowanego aczarię czy lidera.
Uh, we have this, uh, <clears throat> uh, you can say, association of others who are also serious.
Mamy również towarzystwo innych osób, które też są poważne.
We have authorized literature,
Mamy autoryzowaną literaturę.
the Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam.
Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam.
So everything is favorable.
Wszystko mamy korzystne.
Simply we have to take it.
Tylko musimy to przyjąć.
But uh, the mind resists.
Ale umysł się opiera.
<clears throat> Therefore, intelligence has to be exercised.
I dlatego musimy wykorzystywać inteligencję.
Intelligence is higher than the mind.
Inteligencja jest ponad umysłem.
But the problem is the intelligence also is material.
Ale problem jest taki, że inteligencja jest również materialna.
So we see many intelligent materialists.
Możemy do- zobaczyć wielu inteligentnych materialistów.
Their intelligence is used how to enjoy with the senses.
Używają swojej inteligencji do tego, jak cieszyć się zmysłami.
But spiritual intelligence dictates that uh, sense gratification has a beginning and an end.
Ale duchowa inteligencja dyk- mówi, że zadowolenie zmysłów ma swój początek i koniec.
So why uh, endeavor for that?
Więc po co robić wysiłki dla czegoś takiego?
In other words, we remain, but the pleasure of sense gratification vanishes.
Innymi słowy, my pozostaniemy, a ta przyjemność z czerpania ze zmysłowego, ze zadowolenia zmysłów zniknie.
But we want to always be joyful.
A chcemy być szczęśliwi, pełni radości zawsze.
Therefore, spiritual intelligence will dictate or will uh, tell us that this kind of pleasure uh, is not going to satisfy you.
I dlatego duchowa inteligencja będzie nam mówić, że tego typu przyjemność nie zadowoli ciebie.
We have from the literature the description of Hiranyakashipu.
Z literatury mamy opisy Hiranyakashipu.
He was the greatest materialist.
On był największym materialistą.
By undergoing severe austerity, he became, uh, you can say, Powerful, so powerful that he could control the material elements.
Poddając się różnym srogim wyrzeczeniom, stał się tak potężny, że był w stanie kontrolować materialne żywioły.
And, and he was even controlling the demigods in charge of the material elements.
Nawet kontrolował półbogów rządzącymi materialnymi żywiołami.
But the description there, that he was never satisfied.
Ale jego opisy mówią, że nigdy nie był zadowolony.
He had everything that anyone materialist could want, but still his eyes were restless, he was not satisfied.
Miał wszystko, dosłownie wszystko, czego jakikolwiek materialista mógłby pragnąć, ale mimo wszystko nie był zadowolony. Jego oczy nigdy nie były spokojne.
Because he failed to look within <clears throat>
Dlatego, że nigdy nie spojrzał do wewnątrz,
to see that God is there in his heart.
żeby zobaczyć, że Bóg jest w jego sercu.
So, <clears throat> and therefore, he couldn't find satisfaction.
I dlatego nie mógł znaleźć satysfakcji.
The Bhagavad Gita says, once we control our mind and uh, extroverted nature, then we can uh, attain the super soul.
Ale Bhagavad Gita mówi, że jak będziemy kontrolować umysł i tę naszą taką ekstrawertyczną naturę, wtedy osiągamy duszę najwyższą.
Then we can be happy in, in any circumstance.
Wtedy możemy być szczęśliwi w każdych okolicznościach.
We don't need a gorgeous arrangement for enjoying.
Nie potrzebujemy jakichś olbrzymich aranżacji dla przyjemności.
But the pleasure comes from within.
Przyjemność przychodzi od wewnątrz.
The description or an analogy is given of the musk deer.
Jest poda- podana analogia. Mask is...
There's a deer that gives a, that wonderful scent, musk.
Aha, nie, piżma jeleniego, które tak wspaniale pachnie.
So the male deer, from his navel, that scent comes out in, in, in the season.
W odpowiedniej porze roku z pępka jelenia wydobywa się ten niezwykły zapach.
And he becomes intoxicated by that aroma.
I on, czy z jelenicą? I on jest zauroczony tym zapachem.
And so he starts looking everywhere. Where's that aroma coming from?
Hmm, przepraszam, on. I zaczyna wszędzie się rozglądać, skąd ten zapach?
<clears throat> And then he meets a female deer and nature takes its course.
Więc później znajduje jelenicę i oczywiście natura zna dalszy przebieg wypadków.
But actually, the odor is coming from within himself.
W rzeczywistości ten zapach pochodzi od niego samego.
So we're looking everywhere for happiness in this world, but real happiness only can come when we're satisfied within.
Więc wszędzie szukamy tego szczęścia w tym świecie, ale prawdziwe szczęście może przyjść tylko od tej satysfakcji od wewnątrz.
So when the supersoul is satisfied with us, then we'll feel happy within.
Kiedy dusza najwyższa będzie z nas zadowolona, wtedy będziemy czuli się szczęśliwi wewnątrz.
Uh, of course, that's an advanced stage.
I oczywiście to jest zaawansowany etap.
Therefore, we should uh, find the outside also that God is there.
Dlatego również na zewnątrz powinniśmy odnaleźć w tym Boga.
God is there in his pure representative, the spiritual master.
Bóg jest tam w postaci swoich czystych reprezentantów.
God is there in the sadhus who are also representing God.
Jest również w postaciach sadhu, którzy też reprezentują Boga.
He's there in the Shastra like Bhagavad Gita.
Jest też w śastrach, jak w Bhagavad Gicie.
So by following the instructions of this Guru, Sadhu, Shastra, then we'll come to qualify to see the Lord in our heart.
Podążając za instrukcjami guru, sadhu, śastr, będziemy kwalifikowani, żeby zobaczyć Boga też wewnątrz.
So Guru, Sadhu, Shastra, they should all say the same thing.
Więc guru, sadhu i śastra wszystkie powinny mówić tę samą rzecz.
They're training us <clears throat> how to become introspective,
Oni szkolą nas w tym, jak stać się introspektywnym.
uh, how to uh, find out <clears throat> what is our real self-interest.
Jak odnaleźć to, czym jest nasz prawdziwy własny interes.
Not like Hiranyakashipu.
Nie tak jak Hiranyakashipu.
He thought by manipulating the material energy and other living entities, that would bring him satisfaction.
On myślał, że manipulując innymi i materialną energią, że, z tym, że w tym znajdzie szczęście.
But because he didn't control his own mind, therefore he was never happy.
Ale ponieważ nigdy nie kontrolował swojego umysłu, nigdy nie był szczęśliwy.
So therefore, the beginning of yoga, how to control the mind.
Dlatego jest to początkiem jogi, jak kontrolować umysł.
So this Mahamantra we call, this chanting, is a great uh, uh, opportunity to control our mind.
Więc ta maha mantra, to intonowanie jest wielką sposobnością do kontrolowania umysłu.
Man cha. Ma, man means mind and cha means we get released from.
Man i tra. Man oznacza umysł, a tra to znaczy, że to uwalnia od.
So we'll become uh, released from the slavery of the mind.
Stajemy się wolni od bycia niewolnikiem umysłu.
Instead, the mind will come under our control.
Odwrotnie, umysł wtedy wchodzi pod naszą kontrolę.
Otherwise, the mind is a very cruel master.
W przeciwnym razie umysł pozostaje bardzo okrutnym panem.
It's pulling us here and there,
Ciąga nas i tu, i tam.
uh, never satisfied.
Nigdy nie jest zadowolony.
Burns like fire.
Pali jak ogień.
Because the mind is the master of the senses.
Dlatego, że umysł jest panem zmysłów.
Sometimes the description is given, a man has five wives.
Czasami jest podany um, przykład człowieka, który ma pięć żon.
So the five wives represent the five senses.
Te pięć żon reprezentują pięć zmysłów.
So they're always pulling.
I one zawsze go ciągną.
A man, he comes home and the five wives are pulling. Come into my room. No, come with me.
On wraca do domu i żony go rozchwytują. Chodź do mnie do, do pokoju. Nie, nie, chodź ze mną.
So he can't be uh, even peaceful in his own house.
Nie może być nawet spokojny w swoim własnym domu.
So nobody can be peaceful in this body when the mind is out of control.
Nikt nie może być więc spokojny w tym ciele, jeśli umysł jest niekontrolowany.
Mm. So this chanting is the best way to control the mind.
Więc to intonowanie jest najlepszym sposobem kontrolowania umysłu.
We see practically, after we chant, then we become peaceful.
Widzimy to w praktyce. Po tym jak intonujemy, stajemy się spokojni.
We become ready to hear philosophy.
Stajemy się gotowi do słuchania filozofii.
Otherwise, people in general, they won't sit and hear philosophy.
Tak w przeciwnym razie ludzie w ogólności nie, nie będą w stanie usiąść i słuchać filozofii.
They'll be changing the channel.
Będą zmieniać kanał.
And that's satisfied. Oh, it's something new.
Niezadowoleni, zawsze czegoś nowego.
So the process is made easy because the age is difficult.
Więc proces został uproszczony, dlatego że ten wiek jest trudny.
I see you all have a taste for this simple process.
Więc widzę, że wszyscy macie smak do tego prostego procesu.
So please take it seriously.
Więc proszę, podejmijcie go poważnie.
It's nice we can come together like this,
To jest wspaniałe, jak możemy się spotykać tak jak teraz.
but you can also chant in your own uh, privacy.
Ale też możecie intonować każdy, że tak powiem, w swojej prywatności.
We chant on our beads.
Intonujemy na swoich koralach.
Same mantra, Hare Krishna, Hare Krishna.
Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Okay, any questions?
Czy ktoś ma jakieś pytania?
Yes, sir.
I, uh, I was reading a book about Nityananda, and it was described that um, this age, it was about five hundred years ago, yes? This whole place.
That's right.
Um, he especially liked big sinners.
Yeah, Jagai and Madhai.
Uh, you know, he, Lord, Cha- Lord Chaitanya was sending him to some drunkards who beated him up, and he was very happy because, you know, he had some contact with what the master said him to do.
Yeah. Yeah.
And I was reading on, and eventually I read they were becoming very good bhaktas later. They, they were transferred.
Yeah.
They were drunkards and even murdering, I heard.
Yeah.
And then later they were transferred to, to very good bhaktas. Uh, sometimes I'm wondering, uh, what kind of age was this? Uh, I ha don't have a clear picture of India in this time, but it seems to be a very chaotic time.
Yeah.
It was Middle Age here, and it was kind of very chaotic here. But India probably was also f-, extremely chaotic and sometimes cha-, chaotic.
Extremely what?
Cha-, chaos, this kind of not...
Yeah.
Uh,
Well, he they weren't the regular person, but they were exceptional.
mm-hmm.
So you want to translate?
Mm, Prabhu opowiada o tym, że czytał opisy związ- związane z panem Nityanandą, jak on szczególnie mm, że tak powiem, upodobał sobie wielkich grzeszników, Jagai Madhai, jak ich później, że tak powiem, był szczęśliwy, że oni go pobili, później oni dzięki jego łasce zostali, powiedzmy, nawróceni, stali się wspaniałymi wielbicielami. Wydaje się, że Indie w tym czasie, nie wiem jak to tak naprawdę wyglądało, Prabhu pyta, że chyba były też, tak jak tutaj Zachód, średniowiecze, tam podobnie również był trochę chaotyczny, że tak powiem.
Actually, actually, at that particular time, the Muslims were in charge uh, of Bengal, uh, politically.
W rzeczywistości w tym okresie muzułmanie politycznie sprawowali władzę nad Bengalem.
So it wasn't that it was just chaos, but these particular uh, individuals uh, were notor- notorious for their uh, sinful life.
Więc to, mm, to nie było tak, że wtedy tam panował taki chaos, tylko akurat te dwa, ci dwaj, oni odznaczali się z, ze swojej nadzwyczajnej grzeszności.
They were brought, born in a high caste family, Brahmin family.
Oni urodzili się w wysokich rodzinach braminicznych,
So when they, uh, they had power because of their birth and, uh, and karma.
więc posiadali dużą potęgę z racji na swoje narodziny i karmę.
And so uh, when they became uh, sinful, so sinful, then they, they did create a big disturbance.
Więc jak stali się następnie tacy grzeszni, to spowodowało olbrzymie zakłócenia.
And Lord Nityananda was thinking, everyone knows these two drunkards, if we can convert them to be good bhaktas, then Lord Chaitanya's name will, will spread.
Pan Nityananda myślał, że o, wszyscy znają tych dwóch grzeszników. Jeśli ich uda się nawrócić na wspaniałych wielbicieli, wtedy imię Pana Chaitanyi będzie wszędzie sławione.
There's a long description of this pastime in the Chaitanya Charitamrita.
W Chaitanya Charitamricie znajduje się obszerny opis tych rozrywek.
Uh, we were just mentioning their name in the song,
W pieśni, którą śpiewaliśmy, wspominaliśmy tylko ich imiona.
how the Lord Chaitanya came to deliver the even the most fallen.
O tym, jak to Pan Chaitanya zstąpił, żeby wyzwolić nawet najbardziej upadłych.
So Prabhupada was following in his footsteps.
Więc Prabhupada podążał w jego ślady.
I saw first Prabhupada in, in, a, uh, in, in New York, in an area which was is considered low class.
Po raz pierwszy widziałem Śrila Prabhupada w Nowym Jorku, w dzielnicy, która była uważana za bardzo niskiej klasy.
Uh, I was from the suburbs of New York, and this kind of area we wouldn't go to.
Ja pochodziłem z przedmieść Nowego Jorku, a do tamtej dzielnicy po prostu nawet się nie wchodziło.
The first Prabhupada started actually in a Bowery, which is mostly full of drunkards.
W rzeczywistości Śrila Prabhupada w ogóle zaczął najpierw na Bowery, która po prostu była pełna pijaków.
But his first temple was at twenty-six Second Avenue. If you go there today, you'll see it's not a very good neighborhood.
I, a pierwsza świątynia była na rogu dwudziestej szóstej i drugiej Alei.
Mm.
Nawet jak tam pojedziesz dzisiaj, to zobaczysz, że to wcale nie jest miła okolica.
And mostly the young people coming, they were hippies and uh, taking intoxication.
Większość ludzi, którzy, która tam przychodziła, to byli hipisi, osoby, które się toksykowały.
But Prabhupada was going out every week into the park and chanting like this very enthusiastically. And so more and more young people especially were coming.
A Prabhupada każdego tygodnia wychodził, czy co tydzień wychodził do parku i tak jak my teraz intonował z wielkim entuzjazmem i więcej i więcej osób przychodziło do niego.
So in the beginning, he didn't give any rules or regulations.
Na początku nie dawał żadnych zasad, regulacji.
He just emphasized the chanting and taking prasadam.
Po prostu podkreślał intonowanie i przyjmowanie prasadam.
But latterly, people began to ask, oh, uh, are there any rules we're supposed to follow?
Później ludzie zaczęli dociekać, czy powinniśmy przestrzegać jakichś zasad.
So then Prabhupada gave us some uh, regulations that, uh, that will uh, help us to advance.
I wtedy Prabhupada dał nam pewne zasady, żeby, które miały nam pomóc robić postęp.
Mm. So this is the uh, age of quarrel,
Więc to jest wiek kłótni,
age of chaos.
wiek chaosu.
It was true that he, he, there was some degree of chaos uh, because of Kali Yuga.
Więc to jest prawdą, że panował tam, było tam trochę chaosu z powodu Kali Yugi.
<clears throat> We see that's coming everywhere.
I widzimy, że to przychodzi wszędzie.
If you look at the world, you see there's trouble at every spot.
Jak przyjrzymy się światu, to kłopoty są w każdym zakątku.
Nobody can uh, live peacefully without some danger,
Nikt nie może żyć spokojnie bez żadnego niebezpieczeństwa.
because the character of the people is becoming more and more sinful.
Dlatego, że ludzie są coraz bardziej i bardziej grzesznego charakteru.
That's why this process is especially effective,
Dlatego też ten proces jest szczególnie efektywny.
because it, it works even on the sinful people.
Dlatego, że on działa nawet dla grzesznych ludzi.
So in the Kali Yuga, everyone is sinful.
A w Kali Judze wszyscy są grzeszni.
<clears throat> Therefore, uh, this movement is predicted to uh, spread to every town and village.
Dlatego też są przepowiednie, że ten ruch rozprzestrzeni się do każdej wioski i każdej, każdego miasta.
Lord Chaitanya said, he prophesied that it would go to every town and village.
Pan Chaitanya przepowiedział to, że ten ruch zajdzie do każdego miasta, każdej wioski.
<clears throat> Okay, anything else?
Czy ktoś jeszcze?
Guru Maharadżu, chciałam zapytać, czy jeżeli nauczamy, to zawsze powinniśmy po prostu dawać prasadam i, i mm,
Hmm?
When we are preaching, uh, does it mean that we should always give prasadam and holy name? Or...
If we have organized program, yes.
Jeśli mamy zorganizowane programy, to tak.
Not necessarily if we're selling a book or something.
To niekoniecznie, jeśli to oznacza, jeśli naszym nauczaniem jest sprzedawanie książki.
<clears throat> But yes, whenever we organize a program, Prabhupada always had chanting and prasadam.
Ale tak, kiedykolwiek organizujemy jakiś program, Prabhupada zawsze miał na programie intonowanie i prasadam.
Sometimes just a little bit of prasadam.
Czasami to była po prostu odrobinka prasadam.
I saw at twenty-six Second Avenue, after the chanting in the evening, Prabhupada would take an apple and cut it right in front of everybody.
Na dwudziestej szóstej i drugiej Alei widziałem, jak po wieczornym programie Prabhupada po prostu brał jabłko i przed wszystkimi kroił je
And then he'd offer everybody a small piece.
i dawał każdemu kawałeczek jabłuszka.
It was simple, but some prasadam.
To jest, to jest proste, ale jakieś prasadam.
If we have facility, we can make it more elaborate.
Jeśli mamy dostateczne udogodnienia, to może być coś bogatszego.
Mm. And Prabhupada did, when he, he was personally cooking for the devotees who lived in the temple.
I tak też było. Śrila Prabhupada osobiście gotował dla wielbicieli, którzy żyli w świątyni.
He said, this is our secret weapon.
Mówił, że to jest nasza sekretna broń.
And I know it worked with me.
I ja wiem, bo to zadziałało w moim wypadku.
I was, uh, you know, living at home and eating peanut butter sandwiches.
Ja mieszkałem w domu i jadłem, żywiłem się kanapkami z masłem orzechowym.
I was living by myself in an apartment at the university, you know, near the university.
Żyłem sam w mieszkaniu obok uniwersytetu, więc nie gotowałem.
So I didn't cook. I would just eat sandwiches and cottage cheese and stuff.
Po prostu jadłem te kanapki, e, twarożek, takie rzeczy.
Tuna fish sandwich.
Tuńczyka.
And then I went to the temple and the food was so good.
I później poszedłem do świątyni i ich pożywienie było takie smaczne.
They, they always, every Sunday they had made a very nice feast.
W każdą niedzielę mieli wspaniałą ucztę.
And I, I was very attracted.
To było dla mnie bardzo atrakcyjne.
I was also attracted to chanting.
Też byłem przyciągany do intonowania,
Philosophy, I, I couldn't understand.
ale nie byłem w stanie zrozumieć filozofii.
I was thinking, who is this blue boy
Tak sobie myślałem, kim jest ten niebieski chłopak,
that they're talking about?
o którym oni tyle mówią?
But by hearing and hearing, then I see that it's a very wonderful philosophy.
Ale przez słuchanie, jeszcze raz słuchanie, do-, dostrzegłem, że to jest wspaniała filozofia.
<clears throat> But still, we should emphasize prasadam and chanting.
Ale mimo wszystko powinniśmy podkreślać prasadam i intonowanie.
And if people have questions, we can explain.
Jeśli ludzie mają pytania, wtedy możemy wszy-, objaśnić.
But people are more interested in immediate gratification.
Ale ludzie bardziej są zainteresowani tą natychmiastową przyjemnością.
Philosophy, you have to sit and think, apply, you know, it's like a long range thing.
Filozofia to znaczy, że musisz siedzieć, wysłuchać, później to zastosować. To jest coś naprawdę długoterminowego.
But kirtan and prasadam, immediately you get uh, some experience.
Ale kirtan, prasadam, tu od razu zyskujesz doświadczenie.
Of course, it depends on the nature of the persons.
Oczywiście to też zależy od natury danej osoby.
Some people are uh, intellectually inclined.
Niektórzy ludzie mają skłonności intelektualne.
But we have so many volumes of philosophy, volumes of books.
I mamy tyle ksiąg o filozofii.
We're ready to entertain them.
Jesteśmy gotowi, że tak powiem, dostarczyć im tego.
Mm-hmm. Okay, anyone else?
Czy ktoś jeszcze?
Okay, Mangalarti is at five.
Mangala Arati jest o piątej.
Hope to see you all then.
Mam nadzieję, że was wszystkich tam wtedy zobaczę.
This will be our last Mangalarti at Paramanand's abode.
To będzie nasze ostatnie Mangala Arati w siedzibie Paramananda.
Yeah.
So maybe he'll even be there.
Może nawet on tu przyjdzie wtedy?
Tak, tak, tak. Ja będę.
Thank you very much.
Dziękuję bardzo.